Żegnajcie nam dziś hiszpańskie dziewczyny, żegnajcie nam dziś marzenia ze snów. Ku brzegom angielskim już ruszać nam pora, lecz kiedyś na pewno wrócimy tu znów. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. Niedługo ujrzymy znów w dali Cape Damon i głowę baranią sterczącą wśród wzgórz i statki stojące na redzie przed Plymouth, klarować kotwicę najwyższy czas już. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. I smak waszych ust.